Dzień dobry kochani w nowym vlogu. Ja wróciłam, zawiozłam Nadusię do przedszkola i dzisiaj taką mamy, zobaczcie, pogodę o poranku, mgła, mroźno wręcz, bo naprawdę trawa miejscami aż bialutka, oszroniona, także bardzo zimne noce i poranki, ale dość ciepłe dni, bo dzisiaj ma być chyba 18 stopni, więc no naprawdę piękna jesień. Także te poranki takie troszkę creepy <laughs> się robią, ale już i tak jest lepiej, już i tak ta mgła zelżała. No, także dzień dobry kolejnego dnia. Ja jestem już tak naprawdę ogarnięta, chociaż <laughs> może w tym świetle tego nie widać. Czekajcie. Już tak. O, troszkę lepiej. Mam makijaż, wiecie co, włoski umyte, ale tylko wysuszone. No i zobaczcie, wyszłam na o, takie wilgotnawe powietrze przez tą mgłę. No i one nie wyglądają za dobrze, także ja sobie je troszkę podprostuję, ale tak świeżo po umyciu, wiadomo, nie chciałam tego robić. Na końcówki Marion, serum do włosów chroniące przed działaniem wysokiej temperatury. O, także tak. I tą prostownicą to jest tak naprawdę u mnie, wiecie, aby przejechać, już Wam to pokazuję. No i te włosy będą zupełnie inaczej wyglądać. Ja głównie ten przód mam taki problematyczny, bo tył, zobaczcie jeszcze jak jakoś to wygląda. Natomiast ten przód niekoniecznie. <laughs> Podgląd służy mi, słuchajcie, za lusterko. Podgląd służy mi za lusterko. Tak to jest. Ok, przyspieszę, żebyście to widzieli. Rach, ciach i będzie. No i co? No i mamy to. W ostatnich dniach przyznam szczerze, że nie musiałam sięgać po prostownicę, bo naprawdę te włosy już po wysuszeniu były bardzo, bardzo fajne, ale no dzisiaj <laughs> to ja nie wiem, co tu się zadziało. Także kolczyki, pyk i lecimy z tym dniem. I jestem w kuchni, tak. Przełożę, wiecie co, bo mięso odmrażałam. Gdzie ono jest? Tu. Przełożę sobie je do wody, żeby się wymoczyło. Pierś z kurczaka, bo dzisiaj będą na obiad kotlety właśnie z piersi kurczaka. I tak się zastanawiałam, czy zrobić kotlety, czy jakieś medaliony w sosie, ale kurczę, chyba właśnie jednak postawię na kotlety. Mam ogromną ilość bułki tartej, bo w ostatnim czasie robiłam, także chyba tak. I jutro też można je przygrzać, będą super. Do tego zrobię puree ziemniaczane. Przepraszam, że tutaj tak szeleszczę. Już sekundka. O, i będzie cisza. Ja, wiecie co, jak mam możliwość, w sensie jak sobie <laughs> przypomnę na czas, to mięso lubię rozmrażać w lodówce. Tak się w ogóle powinno rozmrażać produkty.
Właśnie w lodówce, więc to Wam polecam. No ale różnie z tym bywa. Nieraz jakby wiecie, mikrofalówka też się przydaje w tej kwestii. Dobrze, także tam się rozmraża. Ja tymczasem nastawię jajka. Jajka na miękko. I zobaczcie, w tej kuchni ja tak wszystko mam gdzieś indziej. Wszystko gdzieś indziej, wszystko w każdej jednej szafce. Jakoś tak chyba niezbyt dobrze się tutaj, wiecie, zorganizowałam. Chociaż, nie no, może jest okej, ale troszkę muszę pobiegać, jak coś mam do przygotowania. Także jajka na miękko tylko w Thermomixie, koszyczek. Tutaj mam miarkę, zaraz odmierzymy sobie wodę. Nastawię i ja mam jajka, wiecie co, wiejskie. Takie one są większe niż te w sklepach, nawet niż te w sklepie o rozmiarze L. Sekundkę, tylko się tu skupię, żeby napisać gotowanie jajek. Cyk. I ja nastawiam je na 11 minut i wtedy są idealne, ponieważ jak nastawiałam na przykład na 10 minut, te sklepowe ok, bo są mniejsze, ale te wiejskie jednak, które mamy, powiem Wam szczerze, są naprawdę duże i jak jest to na 11 minut, to wtedy jest w porządku, wtedy to białko jest lepiej ścięte. A tak to był problem i nieraz to białko nam po prostu płynęło, jak o tą minutkę za krótko się gotowały. Muszę się rozkręcić, wybaczcie, ja tak może nieskładnie mówię, ale jest 8:30, <laughs> więc wiecie, jak to jest o poranku. Także rozkręcę się. <laughs> Składnia moja też będzie lepsza. Widzicie, ja nawet po 1000 razy muszę po prostu po wodę podchodzić. Nie, to poranki nie są zdecydowanie moją ulubioną <laughs> częścią dnia, naprawdę. I jajka. Ja zjem jedno, Olek pewnie zje dwa. Także 3 jajeczka. Ops. I tutaj zobaczcie, zostały mi tylko dwa, więc zaraz przełożę. Ja w ogóle te pojemniki, to nie jest stricte na jajka, ale mi w tym jest tak wygodnie jajka przechowywać. Ja to kupiłam po prostu wieki temu w Kiku. Także bardzo fajna rzecz. A natomiast w lodówce ja mam to takie, zaraz Wam pokażę, tą tackę na jajeczka. Nastawimy i Wam wszystko pokażę. Ale ona tam mieści tylko chyba 6 jajek. No to bez sensu, ponieważ wiadomo, że tych jajek zawsze jest więcej niż 6. Także to jakby mnie nie urządza. O, 11 minut, cyk, włączamy pochłaniacz. Już Wam to pokazuję. Tutaj na górze. O, zobaczcie.
No, także 10 jajek, tutaj tylko 6, więc wiadomo, że w tym zdecydowanie lepiej mi jest je przechowywać. Dobrze, ale tyle o jajkach. Szykuję śniadanko. No i tak jak Wam wspomniałam, na obiad kotlety, ziemniaki, a i nie wspomniałam, mam zamrożone kurki, więc też zrobię do tego sos kurkowy. No i będzie tak nie za sucho. <laughs> I jeszcze poszukam jakiejś surówki. Nie mam za wiele warzyw, bo dzisiaj akurat jest taki dzień zakupów. Ja mam takie czystki w lodówce, ale to takie czystki, że naprawdę. Więc dzisiaj będzie zakupowo. I poszukam, bo na pewno coś w słoikach odnajdę, więc nie wiem, czy to ogórki, czy co tam będzie. No to to będzie jako taki dodatek jeszcze do tego obiadu. I już. I z głowy, i będzie obiad. Jajka, jak słyszycie, się gotują. Ja natomiast wyprałam wczoraj te moje futerka, co na krzesełka kładę i bardzo często je widzicie. No i spójrzcie, one są naprawdę po wielu, wielu, wielu praniach i wyglądają świetnie. Ja mam je już ponad 2 lata, na pewno ponad 2 lata. I często wydaje mi się, że osoby nowe tutaj jak trafiają i gdzieś te futerka zauważą, nawet pod jednym z ostatnich vlogów było pytanie, skąd ja je mam. Kochani, ja je kupiłam w Jysk, ale tak jak mówię, było to 2 lata temu i nie wiem, czy jeszcze są dostępne, ale zerknijcie, być może są i one są naprawdę, patrzcie, nie do zdarcia, naprawdę ja je często piorę. No jak wiecie, przy dziecku no nie ma szans, żeby to się nie brudziło. Wiecie, resztki jedzenia i tego typu klimaty. Tak więc, o i spójrzcie, mamy takie krzesełka, pięknie to tutaj wygląda i też nie ukrywam, bo te krzesełka, o zobaczcie, tutaj lubią jakieś ryski na nich powstawać i to nam też przykrywa. No, także Jysk, moi drodzy, to jest Jysk. No, u mnie już na pewno głośno zmywarka, pralka, ale dobrze, nie o tym, tylko o awokadko. Kocham awokado, ale z nim jest o tyle problem, że naprawdę nieraz jak dojrzeje, to jest czarne w środku, zaczyna się tam w środku właśnie psuć, mimo że na zewnątrz wygląda super. I wbrew pozorom naprawdę ciężko jest trafić na awokado, które nam przepięknie dojrzeje i no właśnie będzie tak idealne jak to właśnie tutaj. Dlatego Wam je pokazuję, bo jestem przeszczęśliwa, że w końcu naprawdę przepięknie mi awokado dojrzało i ono u mnie troszkę poleżało. Naklejkę na sobie miało ready to eat, natomiast moim zdaniem takie ready to ono nie było, dlatego że było jeszcze zbyt twarde i odczekałam kilka dni i spójrzcie, mamy przepiękne awokado. No i teraz taki mój trik, ale myślę, że większość z Was może go znać. Ameryka tutaj nie jest odkryta absolutnie. Tą połówkę, której nie zjemy, z pesteczką chowamy do pojemnika i ono nie będzie nam czernieć. Więc jutro śmiało można jeszcze po nie sięgnąć. I do lodóweczki oczywiście. I nasze mistrzowskie śniadania. Tutaj u Olka mamy rogala. On pewnie jeszcze sobie weźmie jakąś wędlinę, ale to już niech decyduje sam jaką. Jajeczka i warzywa mu dałam obok, bo pewnie nie będzie chciał na pieczywie. Ja natomiast mam taki chlebek razowy z cebulą, słuchajcie, na to masło, bo ja masło muszę mieć, mimo że właśnie używam awokado. Awokado, papka z awokado, pomidorki koktajlowe i również jajo. Tu mi się krzywo ukroiło, ale to nic nie szkodzi, także jemy i ogarniamy życie dalej, bo mam jeszcze dzisiaj jedną misję do wypełnienia. I kotleciki gotowe, zaraz pralka zacznie wirować. Ja je przyprawiam solą, pieprzem i przyprawą gyros. Do tego bułka tarta, którą zrobił mi Thermomix i voila. Także do lodówki i czekają na obiadek. Ja tymczasem spięłam włosy, wskoczyłam w dres i pędzę sprzątać nasze pomieszczenia gospodarcze w warsztacie. Zaczynam tę nierówną walkę. No zobaczcie, co oni mi tu wyprawiają. Co oni tu wyprawiają. <laughs> Dobra. Przejrzę to, zobaczę, co potrzebne, co nie. Wzięłam sobie rękawice, telefon oczywiście i dobra. Życzcie mi powodzenia. Przyszedł mój mały pomocnik, tak? Timonek zawsze gotowy nieść pomoc. Tak? O, malutki. Ja sprzątam, dobrze? Dobrze, nie będę teraz miziać. No nie będę teraz miziać, muszę posprzątać. Koteczku, koteczku. <laughs> Pieszczoch jesteś. Nie? Pieszczoch. Nie da posprzątać, nie da. Głodny kotek, tak? Dobrze, mamy miseczkę. Miseczka w ogóle z Sinsay, patrzcie, jaka urocza. I damy jedzonko. No kto będzie jadł? Moje brudne buty. No kto będzie jadł? Tam, tam miseczkę proszę odnieść, tak, tam będę jadł. Dobrze. No i teraz to wygląda. Zobaczcie, stół ogarnięty, nieważne co pod stołem. <laughs> Tutaj proszę bardzo, napoje, tam część się nie zmieściła, więc jest na stole. Ekspresik, wszystko, proszę, tam naczynka. O, schną. Super. Jestem, kochani, wróciłam z warsztatu, praca wykonana. Zimno tam, ale na szczęście jak się ruszałam, to wiecie, nie było mi tak źle, tak tragicznie. I teraz tak, idę wywiesić pranie na dworze, bo dzisiaj, tak jak Wam mówiłam, naprawdę ładna pogoda i zaraz do Was wracam, pokażę Wam rzecz, z której bardzo, ale to bardzo się cieszę. Jestem i <laughs> jejku, cały vlog ja będę się przebierać co chwilę w czymś innym, ale już się przygotowałam, bo niedługo muszę jechać po Nadusie, dlatego już będę gotowa, wyszykowana i Chciałam Wam pokazać coś, na co czekałam i bałam się, że ja tego nie kupię. Pamiętacie moją akcję z C&A, gdzie zamówiłam czapkę i rękawiczki, a przyszły same rękawiczki i nie byłoby w tym nic dziwnego, tylko musiałam zapłacić za paczkę za pobraniem i kwota pobrania wynosiła równowartość czapki i rękawiczek, a wewnątrz, no właśnie, same rękawice. Dlatego chciałam, wiecie, chcę odzyskać te pieniądze, pisałam do C&A i powiem Wam szczerze, oni mi odpisali, poprosili o dane do przelewu, ale jeszcze tego przelewu nie wykonali, więc już jest, słuchajcie, bliżej niż dalej, tak mi się wydaje, i powinnam bez problemu te pieniądze odzyskać. No i moi drodzy, wtedy oni mi tej czapki nie wysłali, bo wydali informację, że ona jest niedostępna, ale ja weszłam na stronę i tą czapkę zobaczyłam. Tak więc nie wiem, o co chodziło. W każdym razie szkoda, bo miałam wtedy na nią 20% zniżki. Teraz jak ją zamawiałam ponownie, miałam już tylko 10 i to była zniżka z newslettera. Stwierdziłam, dobra, skorzystam, zawsze to coś. A jak wiemy, takie rzeczy, a są to rzeczy kaszmirowe, no nie są jakieś najtańsze, ale nie ukrywam, że też w C&A nie są one drogie. Także, kochani, proszę bardzo, mój komplecik, rękawice. One są tak miłe, w ogóle ja kocham kaszmir. Kaszmir to jest tak wdzięczna tkanina, on jest cienki, a jest tak nieprawdopodobnie ciepły, że to jest, słuchajcie, obłęd, więc jeżeli tylko macie okazję coś sobie z kaszmiru nabyć, to polecam. Oczywiście lumpeks też tutaj przychodzi z pomocą, bo tam, jak wiecie, różne takie perełki z dobrym składem można trafić. I kochani, czapeczka, taka oto. Jestem teraz totalnie beżowym ludzikiem, ale taki kolor właśnie był mi potrzebny, zarówno czapki, jak i rękawiczek, więc mam piękny, cieplutki komplecik. Pokażę Wam jeszcze tę czapeczkę z bliska. Ona ma tutaj taki warkoczowy splot, bardzo delikatny, no przepięknie wygląda moim zdaniem. Był jeden rozmiar, więc jest to czapka absolutnie uniwersalna. No i tak będę się prezentować w zimne dni, one już mi są niestraszne. Mam wełniane też szaliki, z czego się bardzo cieszę, bo one naprawdę też solidnie grzeją. No i tak, kochani, to wygląda. Pozwólcie, że to zdejmę. Czapka w regularnej cenie kosztuje chyba 129 zł, a rękawice albo 99, albo 109, coś takiego. Są nieco tańsze, wiadomo. No, także polecam Wam. Przyznam szczerze, że nie miałam pojęcia, że właśnie C&A ma tego typu teraz produkty, czyli takie tak zwane premium. <laughs> Ale zobaczcie, co fajne, zdjęłam czapę i widzicie, te włosy nie są naelektryzowane, także takie naturalne tkaniny też mają to do siebie. No, poza jedwabiem. Jedwab jednak lubi się gdzieś tam przyelektryzować.
Ale tak, o czym to ja mówiłam? No właśnie, że nie wiedziałam, że C&A ma tego typu produkty, więc będę sobie szperać jeszcze na ich stronie, bo póki co to mnie bardzo zaciekawiło, ale przyznam szczerze, że nie przejrzałam jeszcze swetrów, nie przejrzałam tego typu rzeczy, tak więc muszę to koniecznie nadrobić. Dobrze, kochani, i tak szybciutko, jaki plan dnia? Ja zaraz właśnie lecę po Nadusie, musimy podjechać koniecznie do przychodni, załatwić jedną sprawę. Później mamy język angielski i w tym czasie ja udam się na zakupy spożywcze, więc mam nadzieję, że dzisiaj jak wrócimy, uda mi się dla Was jeszcze nagrać taki osobny odcinek właśnie food haul. Będzie to na pewno Lidl, bo jak wiecie, ja Lidl uwielbiam. W Biedronkach coś nie mogę się odnaleźć ostatnimi czasy, cały czas oni tam coś przestawiają, manewrują, jest tam nieprawdopodobny też bałagan zawsze, więc nie jakoś ta Biedronka do mnie nie przemawia, a nic tak naprawdę innego tutaj u nas nie ma, jest chyba Netto, Intermarché, ale tych sklepów to tak też średnio. No, także będzie na pewno food haul z Lidla, jeżeli uda mi się to nagrać. I tak, kochani, i tak dzisiaj właśnie minie nam dzień. Później to już będzie, wiadomo, wieczór, więc taka wieczorna nasza rutyna. Także, kochani, ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Postaram się odnaleźć te rzeczy, czyli tę czapkę i rękawice i Wam podlinkować, żeby Wam było łatwiej znaleźć. Był chyba jeszcze jeden kolor i był to kolor szary. Tak mi się wydaje, ale mogę się mylić, bo troszkę tych czapek oglądałam, natomiast mnie bardzo zależało na właśnie takim beżyku, brąziku, taka kawa z mlekiem. Przepiękne. No. Dobrze, kochani, żegnam się z Wami, dziękuję Wam pięknie za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Ach, pamiętajcie jeszcze o łapkach i komentarzach, to też bardzo, bardzo mi pomaga, ale też sprawia ogromną przyjemność i na wszystkie komentarze ja Wam oczywiście odpisuję. Buziaki.